<laughs>
<laughs> Ja bym go za to zabił. <laughs>
<laughs> Deska.
Włączyłem nagrywanie, jak chcecie się przywitać, to możecie teraz.
W bolidzie się zestra.
Dyskwalifikacja z całego sezonu.
To jest kwalifikacja. Ty kurwa.
Jaki śmiech. Nie wierzę.
<laughs>
Haha, nie. Mam równe 60 FPS-ów przy
Jej.
Plama wielka pralnia tego nie odmyje.
nagrywaniu. Wow.
O, Korea.
Mam równe 60 FPS-ów. Wow.
Wow!
Dobra, 57 było.
Wow! Wow!
Witamy, witamy panowie.
Wow!
Wrum, wrum.
<laughs> Jeszcze nie.
Kierowca się drapie po rękach.
Ej, no nie da się wrum, wruma zrobić. O.
Świeże opony. Dobrze, że nie jedzie Iwanicki, bo mnie nie rozwali.
No szkoda, że nie ma klaksonu, trąbiłby.
Bez obrazy, Ryan.
Hehehehe.
O, Kubol nawet. Ciekawy start.
Ej, kupuję sobie Smurf konto. <laughs> Alan Zero!
Ja się strzelam z dala, wow, SprinGeR.
Kupuję sobie Smurf konto i gram z takimi jednymi typami na silverach, nie?
Uuu.
<laughs> Zblokowałem oponę.
No, cheaty ma Nowak. Zgłoszę go do prokuratury. Kubol, jak ciśnie Kubol.
Kurde, szeroko.
Ale za szeroko Riderowo.
Ja też. <laughs>
Nie wysiadam. Kurwa, nie wysiadam.
Szczerze to zobaczyłem strzałkę i się przestraszyłem, że za wcześnie zahamowałem i...
Nie chcę tutaj atakować.
Difficulty. O, Grzesiu teraz jest akurat.
O, ale Shizer walczy.
Dajesz, Heiser!
Ja chcę coś powiedzieć.
O.
Hipster ma kałach dwójkę.
Ej, w tym momencie nie mam mistrza. Śmieszne.
Jak długo?
Heiser, musisz go wyprzedzić, bo Rider nie ma mistrza.
Zaraz go wyprzedzę.
Wtedy.
Oj, obydwaj błąd zrobili.
Za ile skończycie?
Oni dopiero zaczęli.
Spoko, Heiser.
Już ich
<laughs> Wiecie
O,
wyprzedziłem.
co? Ja mam jeszcze cały kers.
SprinGeR!
Kurwa, ale on z kałachem dwójkę.
Dobra, dobra.
Jako.
Kubol nie tepa mnie, czy tepa?
O.
O, Rider, jaki tunel!
<laughs> Miałem jeszcze cały kers.
Wiem, że ten frajer ma kałach dwójkę.
Takie? Oj, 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 Kubol!
Uuu.
No za co?
Za idiotyzm.
I ty...
Chyba za gówno dowodzące.
Blokował cię?
Co mnie? To znaczy ja musiałem go wyminąć i... <laughs> Ty byłeś w lepszej pozycji.
Ja jeb.
O, Nowak jest drugi, jak na razie. A ile było pomiędzy tobą a Nowakiem, Rider?
Co?
Ile było punktów?
6?
Wow.
Gdybyś jechał w Monako, to...
Miałem kałacha, to raz z nim zagrałem i pamiętam, jak on płakał.
Że przegraliście.
No.
Co, gadałeś z nim?
Oj, teraz... Uuu, do boksu!
To.
Nowak.
Hubert.
Nowak!
Ale już do mnie dużo tracił,
Jak?
Ja już patrzę na taki nagły ruch.
więc...
Trzeba jeszcze popatrzeć, czy nie ściął białej linii.
Napisze mi, że mam lagi. I rozwaliłem go. Czym?
Ale ty nie masz lagów.
Chyba się posrał w gacie.
Box, box, box. Coś czuję, że wyjadę obok Nowaka. Chociaż...
Wyjeżdżaj, wyjeżdżaj teraz.
Box 3,100.
O, dobry.
Dobra.
Uważaj, żeby nie przejechać białej linii, kiedy wyjeżdżasz z boksu. Inaczej zarobisz karę.
Ten tor jest popieprzony.
Dobra, jestem przed nim.
No. No i ty mówisz, że mieści na bronie.
Masz opony podstawowe i został ci jeden przystanek.
Kurde, znowu hamulec. Co się dzieje?
Kurwa moje pole.
A ty masz ten ABS włączony, czy nie?
Opony opcjonalne potwierdzone na kolejny zjazd do boksu.
Zobaczmy, Nowak ma główne, wszyscy mają główne.
Ile jest za czwarte miejsce punktów?
12.
Czekaj, 18...
12.
12, no.
Kurde, jesteśmy ex aequo, ale ja
Dawaj, dawaj.
Ej, znowu 3-1-0-0.
mam...
<laughs>
A ex aequo jeszcze mistrza w tej lidze nie było.
Czysty, czysty.
Jesteśmy w tym momencie ex aequo.
Ale źle, bo Nowak nie może być mistrzem. Nawet ex aequo.
Ale ty, Ryder, miałeś więcej
Nie, nie mogę.
Nie możesz już zjechać do boksu,
zwycięstw.
No wiem, miałem dwa, na szczęście.
więc dbaj o opony.
Bardzo dużo traciłem do Iwanickiego.
Szkoda, że Iwanicki nie jechał, też by się wtrącił jeszcze. Bo jeszcze ciekawiej.
Musiałbym być trzeci.
SprinGeR.
No.
Trzeci sektor, początek?
Nie, drugi. Jestem na tych wolnych zakrętach.
Kurde, no przecież uciekam ci!
Na tych wolnych zakrętach jestem.
Właśnie o safety car proszę.
Aha! O.
Ja właśnie z boksu wjechałem, więc mam świeże opony. <laughs>
Jest! Jest!
Nie.
Ja jestem w dobrej sytuacji, bo akurat byłem w boksie.
Na tor wyjechał samochód bezpieczeństwa. Samochód bezpieczeństwa na
Serio.
Teraz na miękkie, nie?
To. Jak mi pomaga, jak ja jestem
Serio, Weiser.
systemu DRS, gdy na torze jest samochód bezpieczeństwa.
pierwszy? Przecież ja jestem pierwszy. A mam plus 3 paliwa.
Ja plus 2. Tak to się kończy.
Gdzie on się rozbił?
30 do boksu.
Tolek, zjeżdżasz?
Tak, wjeżdżam. Zjeżdżam.
To ja też zjeżdżam, to jest dobrze.
Na miękkie.
Tak.
To.
Dobra, utrzymuj pozycję. Zakaz wyprzedzania.
Jadę.
Coś mi Nowak pisze, nie mam czasu przeczytać.
Nie.
Kary są za to, że on specjalnie to zrobił. No to kara dla niego, nie dla mnie.
Kurna, muszę cisnąć. Podjeżdżam mi.
Niech nie jedzie blisko.
No co za ciul?
O, już was widzę.
Niech nie jedzie blisko mnie.
I ten safety car jedzie jakoś strasznie szybko.
Właśnie według mnie bardzo wolno. W zakręcie ile? 70 na godzinę.
Kurna, ja was nie dogonię.
To już na tym okrążeniu? Nie, jeszcze nie.
Oj, tepło mi safety car.
To DSK?
Nie, nie, na szczęście nie. Jeszcze nie.
Samochód
No kurna!
Na bieżącym.
bezpieczeństwa na tym okrążeniu. Na tym okrążeniu.
Ja pierdzielę. Szybko! Szybko!
Czy mam paliwo? Mam paliwo.
Zacznij zygzakować.
Jest!
Musimy podnieść temperaturę opon i hamulców.
Boże, dzięki Bogu.
Ostrożnie, niska temperatura opon i hamulców.
Ale beznadziejnie,
SprinGeR restart.
Teraz jedź.
na prostej.
Jadę do końca na wzbogaconej. Mam plus 3 paliwo.
Uważamy, że bolid za tobą jedzie na pełnych obrotach. Próbuje zmniejszyć stratę.
O, jak ja ci zazdroszczę.
A mając strategię agresywną.
Oj. O, ale zdupiłem.
Nowak zjeżdżał?
Nie, nie. Nie, on zjeżdżał chyba.
Zjeżdża, zjeżdża.
Jak nie zjeżdżał, to easy win.
Dobra, odpuszczę.
Kurde, no że też musiałem popełnić błąd na początku safety cara. Tutaj przełączamy na oszczędną.
A jeszcze ja na blogach sobie, bo nie mam co. O, Rider Diesel tak samo szeroko jak ja.
Że też nie mogli tego błędu ze żwirem w kołach wyeliminować.
W tym momencie jesteście ex aequo.
Tak, w tym momencie jesteśmy ex aequo. Za czwarte miejsce jest, mówicie, 12 punktów, tak?
Tak, czyli 6 różnic.
Powinny być bonusowe te pieniądze za zrobienie fast lapa lepszego niż w kwalifikacjach.
Ale wyścigi, wyścig dodatkowy może.
<laughs> Chciałbyś. Forzinia by była zbyt mocna.
Wyścig dodatkowy. Monako. No nie!
Hamulce?
Nie, trawa.
Fast lap.
Gówno.
Kubol walczy.
Ja pierdzielę, i znowu lotka poszła.
Kobol nie walczy chyba, albo? Nie, ja muszę ich dogonić. Ohohoho.
Boże, jakie te lotki. Lotki to jest w ogóle.
Stopy mnie już bolą. A pół toru jest zachmurzone, pół nie.
Chciałem się, jakby Nowaka wywaliło.
Mam takie wrażenie, jakbym słyszał silnik safety cara.
No, bo jest w boksach słychać.
Ja tam słyszę ciągle żwir i nic poza tym.
W ogóle paradoks, że GP2 jest szybszy niż F1. Tutaj w lidze.
No bo to F1 14, no.
Jezu! No i co mnie to? Gówno! Do przeproszenia. Na notkę straciłem. Jadek ostatnio jest szmat.
Kurde, no ciągle się rozpraszam.
Mam ochotę się wycofać, ale za to są punkty. Ja żeby się wycofał, to walczyliby mnie, ale...
Do okrążenia, no.
Nie. Sprawdź, ile straciłem do Iwanickiego.
Niech ktoś sprawdzi, proszę, czy na pewno mam ex aequo to miejsce.
12 albo więcej.
DRS jest dostępny na tym okrążeniu. Pamiętaj, że możemy z niego korzystać w strefie DRS, będąc o sekundę za bolidem, który chcemy wyprzedzić.
To ktokolwiek. No.
Powiedz, ile Iwanicki traci. Znaczy, ile ja straciłem do Iwanickiego.
3-9 do mnie traci. Do Kubola 1-1.
Ile jest za czwarte miejsce? No, Hubert Nowak ma to pewnie wyliczone wszystko.
Aha. Fajnie.
A ja nie mogę nadrobić do Kubola.
Nie, nie jest mistrzem, będą ex aequo.
Ale gdybyście byli ex aequo, to i ty masz
To spytaj
No bo jest
mistrza.
się Sisera, żeby zobaczył na stronie, ile punktów jest za czwarte miejsce.
6 różnicy, a oni na drugiej i czwartej. To jest 4-6 różnicy. Ex aequo.
Nie, czekaj, nie ex aequo, ja tracę do niego, a on traci do mnie 6 punktów.
Tak.
18 jest za drugie. To nie jest ex aequo.
Dwa punkty różnicy?
1.
Wow.
Boże, rozwal się ktoś. Lepiej Alan.
Lauda Hunt.
To miniak.
Cheater.
Dobra, nadrobiłem trochę do Kubola. Kubola łyknąć i będzie dobrze.
Jedzie w forcingu. Bardzo tu ostatnie kółka.
Jest już DRS przy Kubolu. Dwa kółka.
Jak wyścig?
Safety car był.
Jacholudek, zobacz mi natychmiast, ile jest za czwarte miejsce.
O. Nie wiem, w chuj pewnie.
Za czwarte jest 12.
Masz mi zobaczyć.
Za czwarte jest 12.
No to 24 punkty, o ile się liczą podwójnie u was.
Nie ma podwójnych niestety.
No to 12.
No to teraz właśnie przegrywam z Nowakiem.
15 za trzecie, 20 za drugie.
O jeden punkt.
A za pierwsze jest ile?
25.
Tak.
Od kiedy jest za drugie miejsce 20 punktów?
Nie, 18, 18.
Właśnie.
Jest, mam DRS.
Kiedyś chcieli wprowadzić.
Najlepsze były punkty 10, 6, 4, 3, 2, 1.
Najlepsze były punkty od pierwszego do szóstego miejsca kiedyś.
No co? Najlepsze były punkty, gdy za zwycięstwo było 9, a nie 10.
Ostatnie okrążenie. Będzie parologia.
Dobra, ja zrobię słynny scenariusz na koniec.
Kubo. Żeby teraz mi nie przepuścili hamulce.
Tak, to się chwalą, że pobił rekord zdobytych punktów, na przykład Schumachera. Ale Schumacher jak wygrywał, to zdobył 10 punktów, a nie 25. Ciekawe, jakby była taka sama punktacja, jakby Schumacher zdobył.
Co? Kaiser. Co mówiłeś?
No szczerze, nie pomyśleli ludzie o tym.
Czemu?
Ale Alonso i tak zdobył dużo punktów.
No ogólnie.
Dobra, już zwolnię trochę.
I ostatnia prosta.
Będzie chyba fotofinish.
Ostatnia prosta.
Będzie fotofinish? Wyprzedź go, wyprzedź go!
Będzie fotofinish!
Wyprzedź!
Skończyłeś już SprinGeR?
Kubol, daj mu to! <laughs> Daj mu to, Kubol.
Nie!
Nie, nie dał mu tego. I Dolek. Zasłużony mistrz.
Ale mi serducho wali.
Pierwszy byłeś SprinGeR?
Te.
Zawsze jeszcze można nie uznać wyścigu, nie?
No.
<laughs> Za mało startowało, no sorry.
No właśnie.
A Dolek, co kurwa?
Nie. Dobra, ustawmy się na pola.
Napisał do mnie wielkie dzięki, Lagerze, twój wynik tak się nie liczy.
Może jeszcze nie wie.
Może jeszcze nie wie o tym, że się liczy.
O.
A kto ci tak napisał?
Dobra, się.
Wynik SprinGera się nie liczy.
Liczy się. Mam kontrakt.
No, ale Nowak mi tak pisze, czekaj, klasyfikacja kierowców.
Miałem kontrakt. Pisałem z Bubujem.
6 punktów.
Ja długo dojeżdżałem do mety.
Regulamin ligi.
Yes! Ale zlamiłem ten wyścig, nie wierzę.
Drugie miejsce 18. O kurwa, jeden punkt!
Jest?
Miałeś mistrza.
Kurwa!
Masz czy nie?
Nie mam! Jeden punkt.
Straciłeś.
Jeszcze raz jedziemy.
O.
Dokładnie.
Przeglądam wszystkie materiały, trzeba coś znaleźć na tego Nowaka.
Miałeś na Niemcy, miałeś na Niemcy, miałeś na Niemcy.
Mam na Niemcy. Teraz jeszcze mi pisał podczas
Dobra, ja idę z kompa.